Witajcie w podróży przez czas i przestrzeń, która odkryje przed wami zapomniane tajemnice słowiańskiego świata. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się hipotezie, która budzi wielkie emocje. Czy Słowianie mogą być potomkami boskich Hiperborejczyków? Czy mityczna Hiperborea, opisana przez starożytnych Greków, to prawdziwa kraina zamieszkana przez istoty o nadludzkiej wiedzy i nieprzeciętnej mocy, które przekazały swoje dziedzictwo naszym słowiańskim przodkom? Obiecuję, że jeśli zostaniecie z nami do końca, poznacie nie tylko powiązania kulturowe i obyczajowe między Słowianami a Hiperborejczykami, ale także dowody naukowe i archeologiczne, które rzucą nowe światło na słowiańskie korzenie. Zapraszam na fascynującą podróż w czasie, do krainy, gdzie bogowie chodzili po ziemi. Wyobraźmy sobie, jak Hiperborea jawiła się Grekom. Greckie opowieści wspominają o tym, że Hiperborea była miejscem, do którego docierał Helios, kończąc swą dzienną wędrówkę. Hiperborejczycy, będąc mieszkańcami krainy słońca, czcili je jako symbol życia, co w starożytnym świecie było zjawiskiem wyjątkowym. Wyjątkowym, ale też znajomym dla Słowian. Oni również postrzegali słońce jako źródło siły i energii, nadając mu rangę bóstwa, które obdarza życie wszelkie stworzenia. Zarówno Grecy, jak i Słowianie widzieli w słońcu coś więcej niż światło. Dostrzegali w nim obietnicę boskiej obecności, która uosabia wieczną wiosnę i płodność. Słowianie postrzegali się jako dzieci bogów, co jest bliskie greckim wyobrażeniom o Hiperborejczykach, boskich istotach obdarzonych mądrością i mocą. Panteon słowiański pełen był potężnych postaci, takich jak Perun, bóg burzy i piorunów, czy Weles, strażnik zaświatów. Te postaci przypominają greckie mityczne istoty, które, podobnie jak bóg Helios, obdarzały życie i chroniły ludzi, a zarazem miały władzę nad naturą i jej kaprysami. Często przypisywano im umiejętność podróży między światami, co również nawiązuje do motywu Heliosa, który przemieszczał się po niebie, docierając każdego dnia do Hiperborei. Ale czy podobieństwa na tym się kończą? W mitologii greckiej czytamy o podróży Heliosa na północ, gdzie miała czekać na niego Hiperborea. Kraina wolna od bólu i cierpienia, pełna kwitnących drzew, urodzajnych pól i rzek o kryształowych wodach. Ta wizja wiecznego raju jest znajoma, prawda? Podobnie Słowianie widzieli swoją wieczną ojczyznę jako miejsce harmonii i spokoju, gdzie dusze mogą powrócić do źródeł i zaznać nieśmiertelności.
Święte miejsca Słowian, takie jak lasy, rzeki i góry, były postrzegane jako bramy do tego boskiego świata, podobnie jak Hiperborea była dla Greków rajem na krańcu świata, dostępnym jedynie wybranym istotom. Wiele podobieństw znajdziemy również w symbolice i rytuałach. Zarówno Hiperborejczycy, jak i Słowianie czcili przyrodę jako siedzibę bogów i manifestację ich mocy. Kołowrót, symbol wiecznego cyklu życia, który znajduje się w słowiańskiej symbolice, występował również w kontekście kultu solarnych bóstw Grecji, które przemieszczały się przez niebo niczym Helios na swoim rydwanie. W greckich świątyniach słońca i w słowiańskich rytuałach słonecznych odnajdujemy to samo przekonanie, że życie jest cyklem, który nie kończy się wraz ze śmiercią, lecz trwa, odradzając się nieustannie dzięki łasce bogów. Co jednak na to nauka? W latach 80. XX wieku archeolodzy dokonali odkryć na północnych obszarach Eurazji, które sugerują istnienie dawnych kultur o rozwiniętej wiedzy astronomicznej, podobnej do tej, którą przypisywano Hiperborejczykom. Odkryto tam artefakty z motywami spiralnymi i słonecznymi, których symbolika przypomina słowiańskie i greckie wyobrażenia słońca. To nie jedyny dowód. Współczesne badania genetyczne wykazały, że populacje słowiańskie posiadają specyficzne markery DNA, odmienne od sąsiednich grup etnicznych. Niektórzy naukowcy sugerują, że może to być dziedzictwo tajemniczego ludu, który zamieszkiwał te regiony przed tysiącami lat. Być może blisko związanych z mieszkańcami Hiperborei. Wierzenia Słowian oraz rytuały Hiperborejczyków miały również silny związek z cyklami natury. Na przykład słowiańska noc Kupały, święto ku czci ognia i wody, odpowiada greckim rytuałom związanym ze świętowaniem życia w naturze, które przeprowadzały społeczności północy. Oba ludy wierzyły, że ogień ma moc oczyszczającą, a woda niesie życie. U Hiperborejczyków, tak samo jak u Słowian, te rytuały nie były jedynie obrzędem, lecz częścią głębokiej więzi z przyrodą, której celem było zapewnienie pomyślności i urodzaju. Starogreckie przekazy wspominają również o składaniu ofiar i darów przez Hiperborejczyków, co miało zbliżać ich do bogów.
Ta praktyka pojawia się również w kulturze słowiańskiej. Tam dary z plonów, kwiatów i owoców składano bogom, aby zapewnić przychylność duchów natury. Możliwe, że te zwyczaje były pamiątką po Hiperborejczykach, przekazywaną przez kolejne pokolenia jako symbol wiecznej więzi między ludźmi i bogami. Czy Hiperborea to więc jedynie legenda, czy może prawdziwe miejsce, gdzie sięgają korzenie naszych przodków? Choć wiele pytań pozostaje bez odpowiedzi, liczne podobieństwa w symbolice, obrzędach i wierzeniach wskazują na możliwość istnienia kulturowych i duchowych powiązań między Hiperborejczykami a Słowianami. Może więc Hiperborea to nie tylko kraina przodków, ale i duchowy raj, do którego wracają dusze słowiańskich dzieci bogów. Dziękujemy, że byliście z nami w tej podróży po mitycznych krainach i starożytnych tajemnicach. Zapraszam więc na kolejny film, który z pewnością Cię zainteresuje. Poruszymy w nim temat krakowskiej legendy z kronik Prokosza o królu Kraku, czy może greckim królu Grakusie, który zniszczył miasto Wawel, zwane wcześniej Babelem. Zapraszam.